Podejrzewam, że gdybym zadał dzisiaj pytanie, tak przeszedł po sali, zapytał, czym dla Państwa jest projekt Malczan, uzyskałbym pewnie różne odpowiedzi. Jedni z Państwa widzą odrestaurowania Fiata sto dwadzieścia sześć P, być może legendy, może ktoś jeździł takim pierwszym samochodem i, i dzisiaj z sentymentem wspomina swojego pierwszego Fiacika. Inni w tej sali będą wspominać świętej pamięci dyrektora Wójcika, założyciela tutaj tej szkoły, wielką ikonę w zasadzie, osobę, która w, tutaj nie tylko w okolicy jest, jest bardzo znana. Jeszcze inni zauważą innowacje tego projektu, tego, że w sposób nowoczesny staramy się kształcić zawodowo. Jeszcze inni zobaczą osoby, które były odpowiedzialne za, za film, za, za grafikę i mogli rozwijać swoje pasje pozaszkolne. Wydaje mi się, że tutaj znajdą się też tacy, którzy dostrzegą fakt, że te zajęcia w znacznej mierze odbywały się pozalekcyjnie. To znaczy, że uczniowie z własnej, nieprzymuszonej chęci przychodzili na przykład w sobotę do szkoły. Jest to ciekawe rozwiązanie na popandemiczną rzeczywistość. Wiemy, jak trudno dzisiaj młodzieży wyjść sprzed komputerów. Nasza młodzież pracowała również w soboty. Szanowni Państwo, a czym dla mnie jest projekt Malczan? Myślę, że to też takie nawiązanie do naszej historii szkoły. Nie ma przyszłości bez przeszłości. Wydaje mi się, że tym projektem w sposób taki dość wymowny oddajemy, oddajemy cześć naszym poprzednikom. Dyrektorowi Wójcikowi, ale też poprzednim dyrektorom, którzy mieli bardzo duży wpływ na mój model zarządzania placówką. To wielki ukłon również w stronę Państwa za to, że byliście, że działaliście tutaj na tym terenie, że staraliście się każdego dnia tą placówkę rozwijać. Bardzo dziękuję Państwu dyrektorom obecnym, Stanisławowi Wójcikowi. Mam nadzieję, że nas też dzisiaj słucha. Szanowni Państwo, chciałbym też dodać tutaj, że współczesna szkoła wymaga takiej realizacji nowoczesnej. Dzisiejsza szkoła się zmienia. Każdego dnia realizujemy nowe zadania. Mamy jako szkoły też problem z młodzieżą po pandemii. Dzisiaj wydaje mi się, że praca metodą projektu jest jedyną słuszną drogą. Drogą, dzięki której uczniowie mogą nabywać określonych umiejętności zawodowych, takich umiejętności, które są na rynku pracy pożądane. Jako nauczyciel przedmiotów zawodowych, później kierownik kształcenia praktycznego, dzisiaj dyrektor. Rozmawiając z firmami, zawsze przedsiębiorcy zwracają uwagę, że liczy się ta wiedza praktyczna. Na to stawiamy i wydaje mi się, że praca metodą projektu Tego projektu Malczan pokazała, że jesteśmy w stanie jako szkoła nauczyć młodzież rozebrać tego Fiacika sto dwadzieścia sześć P na części pierwsze, a następnie go złożyć. No, na prezentacji wygląda to bardzo, bardzo prosto, natomiast ten cały projekt trwał dziewięć miesięcy. Pod hasłem historycznym zrobiliśmy coś nowoczesnego, zrobiliśmy coś, co narodziło się na nowo i coś, co może pokazać, że szkoła wcale nie musi być nudna. Dzisiejsza szkoła to też, tak jak mówię, odejście od tradycyjnej ławki, wykładu, to tak jak już powiedziałem kilka razy dzisiaj, to praca metodą projektu, ta praca nie męczy, a dzięki temu nasi uczniowie rozwijają się zdecydowanie szybciej.
Bardzo się cieszę, że dzisiaj mamy zwieńczenie tak ważnego dzieła. Pan dyrektor opowiadał o, tych, o tym, w jakich aspektach każdy z nas może postrzegać ten projekt. Ja analizuję go na trzech płaszczyznach. Pierwsza to jest y, oczywiście nauka, nauka zawodu w praktyce. Można wszystkiego dotknąć, można zobaczyć. Y, druga, jakże ważna, to integracja, zarówno integracja tutaj wewnątrz szkoły, jak i z całym środowiskiem, zarówno Teresina, jak i wokół, bo ten projekt to, proszę Państwa, budował i myślę, że zbudował wspaniałą wspólnotę. Wszyscy łącznie, a przede wszystkim rodzice, uczniowie, nauczyciele, wszyscy wokół, widząc wspaniałe zaangażowanie uczniów, widząc chęć realizacji tego jakże ważnego przedsięwzięcia, włącz-, włączali się w to dzieło bardzo mocno, angażowali swoje środki, siły, za co jesteśmy bardzo wdzięczni. No i oczywiście ten aspekt, który już też był wskazywany, pamięć, pamięć o panu Wójciku, o jego dokonaniach, bo na pewno dla wszystkich uczniów tej szkoły dziś, wcześniej i w przyszłości ten, ten samochód będzie się kojarzył właśnie z panem dyrektorem. Ja mogłabym tutaj dużo mówić jeszcze na temat tego projektu i na temat moich jakże wspaniałych odczuć. Jestem bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczona tym, jak dużo uczniów, jak duże grono uczniów się właśnie w swoim wolnym czasie angażowało i to, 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 to bardzo cieszy. Cieszę się też, że są uczniowie z innych szkół naszych, którzy mogą zobaczyć, że z niczego tak naprawdę można zrobić coś wielkiego. I myślę, że inne szkoły też będą dążyły tymi śladami, będą podobne projekty realizowały.
Chciałem pogratulować i podziękować. Pogratulować, że udało się to zrobić, tej determinacji nauczycieli, oczywiście dyrekcji, Rady Rodziców, uczniów. Podziękować za to, że, że w ten sposób pokazujecie Państwo to, co powiedziałem, że można troszeczkę inaczej, inaczej uczyć. Rzeczywiście to, co pan dyrektor powiedział, był na pierwszym spotkaniu u mnie, ale nie powiedział jeszcze o jednej rzeczy, że z panem dyrektorem przyszły dwie przemiłe panie z Rady Rodziców. A miały taki dar przekonywania, proszę państwa, że nawet gdybym nie chciał, ale jako nauczyciel, długoletni dyrektor szkoły, no byłem tym bardzo zachwycony. Powiedziałem pani staroście, pani starosta oczywiście mówi jak najbardziej, bo obecny zarząd wspiera wszystkie takie inicjatywy, gdzie jest duże zaangażowanie, a w tej szkole naprawdę to zaangażowanie całej społeczności szkolnej, dyrekcji, nauczycieli, Rady Rodziców jest ogromne, nie tylko w tym projekcie. Ale proszę Państwa, to się nie wzięło tak z dnia na dzień. To jest od zawsze w tej szkole. To jest od pierwszego dyrektora tej szkoły świętej pamięci Stanisława Wójcika, którego znałem jeszcze nim powstały powiaty. I jako młodszy dyrektor zawsze podziwiałem w nim to, ten upór, pozytywny upór w dążeniu do celu. Jak powstały powiaty, pierwsza kadencja, byłem przewodniczącym Komisji Oświaty, z taką y, przyjechał do powiatu z zarządem, ze mną, mówi, słuchaj, tu musi powstać sala gimnastyczna. I ta sala powstała, proszę Państwa. To jest odre-, to już jest kawał czasu. My już zaczynamy remontować tą salę i, i są takie, myślę, dyrektor mówił, e, chyba wspaniałe wieści, że będzie podłoga zrobiona, oświetlenie, dach był poprawiony. Staramy się w tę szkołę naprawdę inwestować. Ale, ale ten wkład jest, jest ogromny ze strony, mówię, dyrekcji i Rady Rodziców. Tą współpracę widać na każdym kroku. Te warsztaty zmieniły zupełnie swój, swój wygląd. Szkoła zmieniła wygląd, termomodernizacja, stwarza, staramy się stwarzać coraz lepsze, lepsze warunki. Szkoła się promuje jak może, bo nie oszukujmy się, szkoły, które są poza miastami, mają, mają gorzej. Ale metody nauczania, wyniki nauczania, dobra atmosfera tej szkoły, odbija się to szerokim echem i tych uczniów mamy coraz więcej. Nabory są coraz lepsze. Szkoła się rozwija i, i my naprawdę bardzo z tego się cieszymy. Rzeczywiście z panią dyrektor staramy się tu, z panią dyrektor Opasiak bywać. Byliśmy w trakcie tego projektu, naprawdę to podziwialiśmy. Dlatego jeszcze raz państwu za to dziękuję i gratuluję.
Kilka miesięcy temu obiło mi się o uszy, że taki projekt będzie miał miejsce, ale szczegółów nie znałem i wtedy odwiedziła mnie delegacja z tej szkoły, z tymi paniami, o, której, o których mówił pan starosta, tymi takimi, którzy mają dar przekonywania i rzeczywiście ten dar szybciutko wykorzystywały. Przyszły z prezentem, przyszły z kwietnikiem wykonywanym przez uczniów tej szkoły. Notabene ten kwietnik stoi u mnie z paprociami i świetnie wygląda i oczywiście reklamuje to, co potrafią uczniowie zrobić. I wtedy wspomniano mi o tym projekcie już tak oficjalnie. Oczywiście z racji na to, że wszystko, co wiąże się z postacią pana dyrektora Stanisława Wójcika, to jest bliskie memu sercu i tutaj jest, oczywiście i moje serce też się otwiera na takie projekty i nie było możliwości, żeby mnie nie przekonać, a właściwie nie trzeba było mnie przekonywać do tego projektu. Tego Fiata także pamiętałem. Cieszyłem się, że, że stanie się tak, że on będzie jeszcze pokazywał się na drogach teresińskich. A patrząc na kwietnik, no to byłem pewny, że jak kwietnik się udało zrobić, to i uda się zrobić renowację tego samochodu. Także młodzież zdolna i no co, no i jesteśmy dzisiaj tutaj. Marzenia się spełniają i to takim hasłem powinno być właściwie to spotkanie dzisiejsze, bo rzeczywiście to miejsce kojarzy mi się zawsze z marzeniami. Kiedy ja jako młody człowiek pracowałem po drugiej stronie ulicy, vis-a-vis tej szkoły, a szkoły jeszcze wtedy nie było, był las, to spotykałem się często z działaczem sportowym, Stanisławem Wójcikiem, i żeśmy tak do siebie pałali sympatią, nieskromnie powiem, a on oprowadzał mnie po tym lesie i mówił, że tu będzie technikum, że tutaj będzie szkoła, że tutaj będą budynki. Ja patrzyłem na niego, trochę nie dowierzając, ale to, co słyszałem i to przekonanie w głosie i ta charyzma, jaką posiadał w sobie pan Stanisław, to przekonałoby każdego. Praktycznie, że tak musi się stać. I tak się stało. Po niewielu latach oczywiście ciężko było budować technikum, tak samo jak ciężko było zdobyć tego Fiata, który był także marzeniem, jeśli o marzeniach praktycznie wszystkich Polaków. I no ale szkoła powstała, maluch też został kupiony, widywany y, potem w Teresinie i no i właśnie robił za ten autobus, jak tutaj też wspomniano, dowożący tych, których nie bardzo, tych, którym nie bardzo chciało się w tym dniu akurat iść do szkoły. Cóż, dzisiaj jesteśmy w dniu, kiedy za chwilę zobaczymy dzieło wasze i tego serdecznie wam gratuluję. Dziękuję w ogóle, że Mogłem w jakiś sposób wspierać i być obecnym przy realizacji tego wspaniałego projektu. Młodzież pokazała, że, że marzenia też się spełniają i róbcie tak dalej. Wszystkim życzę, żeby to, co pokazują nam ci młodzi ludzie, nas też napawało optymizmem na następne lata i, i my, chociaż starsi, też możemy przy okazji, będąc w dobrym otoczeniu, spełnić jeszcze wiele, wiele swoich myśli, które dzisiaj wydają nam się odległe.
Czy wam się podobała ta, ta praca przy tym, czy powtórzylibyście to?
Bardzo, ja na przykład gadałem tutaj z panem Radosławem i co będziemy robić jak tego malucha. Plus jest taki, że teraz będą wakacje, no ale od września jak już nie będzie żadnego samochodu, no to trochę nudy będą. Bo teraz, teraz przez dziewięć miesięcy składaliśmy tego malucha, a tu silnik, a tu środek, a teraz od września no co będziemy robić?
No to będziemy... Nie martw się, będziemy robić no, kwietniki jak dla starosty, dla pana wójta. <laughs> Nie ma, no, no będzie robota zawsze, nie?
No.
Więc o to chodzi.
No ale na pewno będzie też spokojniej na hali niż w ogóle było wcześniej, bo tak to cały czas było zajęcie przy tym maluchu. Oklejanie i w ogóle to wszystko, no to czasochłonne.
Będzie wam tego brakować.
Strasznie.
Będzie brakować.